Witamy na dożynkach gminno-parafialnych w Ulanie-Majoracie. Zapraszamy na krótką relację z tego wydarzenia. Dzień dobry, rozmawiamy z panem Jarosławem Koczkodajem, wójtem gminy Ulan-Majorat.
Dzień dobry.
Jak pana zdaniem przebiegają w ogóle dożynki w tym roku?
Tegoroczne dożynki, tak zerknąłem właśnie na plac dożynkowy, spodziewaliśmy się, że przyjmiemy około 5000 gości. Myślę, że już przekroczyliśmy przynajmniej połowę, a jestem przekonany, że Gwiazda Wieczoru przyciągnie kolejne tłumy. Także z głosów, które dobiegają do mnie z naszego placu dożynkowego, słyszę same superlatywy. Jestem z tego powodu niezmiernie rad i cieszę się, że tak fajną imprezę uczyniliśmy.
Można wnioskować, że założenia organizatorów zostały spełnione, tak?
Można wnioskować, że tak, takie były założenia organizatorów. Można też wnioskować, że organizatorzy dopięli wszystko na ostatni guzik. No powiedzmy, że prawie ostatni guzik, bo zawsze jest coś do dopięcia, ale efekt naprawdę jest bardzo miły. Myślę, że gdybym powiedział i użył zwrotu oszałamiający, to też nie minąłbym się z prawdą. Ta odpowiedzialność jakby za i przebieg, i kształt naszych dożynek gminno-parafialnych nie spoczywa na jednej tylko osobie, nie spoczywa na mnie czy na kierowniku, spoczywa na wszystkich, ponieważ wszyscy taką odpowiedzialność czują. W ten sposób pokazują, że pracują w zespole, jednoczą się przy osiągnięciu tego celu, jakim jest właśnie efekt, który widzimy. Spójrzmy na te tłumy wchodzące na nasz plac dożynkowy. Myślę, że to jest piękne. Pośród gości na tym placu dożynkowym na pewno mieszkańcy naszej gminy nie stanowią większości. Myślę, że bardzo, bardzo dużo osób przyjeżdża z zewnątrz. I to jest właśnie to, co robimy, bo jak powiedziałem jeszcze niedawno na scenie, tak naprawdę jest czas na pracę, jest czas na zabawę. Ten czas teraz jest czasem na zabawę. Dożynki w Ulanie, które zawsze są gdzieś lokalizowane w okolicach końca wakacji, są już tak trwałym elementem krajobrazu kulturalno, nie wiem, rozrywkowego, nie tylko w tej gminie, nie tylko w tym powiecie, ale myślę, że i w województwie, myślę, że nie tylko w tym województwie, że tak naprawdę nie trzeba ich zdecydowanie reklamować nawet, żebyśmy mieli tutaj tłumy, tłumy gości. A myślę, że bardzo pozytywne przyjęcie, takie gospodarskie, takie miłe i ciepłe, powoduje, że to miejsce jest chętnie odwiedzane przez bardzo wiele osób.
Jak Pani przygotowywała się do tego wydarzenia, do dożynek gminno-parafialnych?
Powiem szczerze, że to było tak krótko, zwięźle i na temat, bo dosłownie 2 tygodnie zdecydowaliśmy się, że robimy w tym roku sami stoisko. A że nasze obie kolonie są małe, więc połączyliśmy siły i wyszło tak, jak wyszło, a wyszło elegancko.
A co Państwo mieli na swoim stoisku?
Stół wiejski, no to podstawa, kiełbaska, smalczyk, ogóreczki małosolne, no i rozmowna woda, co by można było zwilżyć usteczka. Dzięki takim dożynkom, dzięki takim właśnie przedsięwzięciom można zintegrować wioskę, zintegrować sołectwo.
I chce Pani, żeby to było kontynuowane?
Oczywiście, oczywiście, jak najbardziej.
Dzień dobry. Jest Pani z sołectwa Stok, prawda?
Dzień dobry. Tak.
I jak przebiegały przygotowania do dożynek w tym sołectwie?
Bardzo dobrze. To jest fajny sposób na integrację ludzi. Mogliśmy się spotkać, mimo to, że kosztowało nas to ogrom pracy, ale naprawdę fajny sposób na integrację. Bardzo mi się podobało. Czasami ludzie zabiegani nie mają czasu się spotkać, porozmawiać, a tu wymienialiśmy się pomysłami na przygotowania. O tak zrobiłyście, a my tak, tu coś tam ciekawego. Każdy podpatrywał jeden drugiego. Naprawdę ciekawy sposób na poznawanie się z ludźmi.
A czy chce Pani, żeby takie dożynki były kontynuowane w taki sposób, na przykład poprzez stoiska?
Oczywiście, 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 bardzo.
Tak.
Na pewno wezmę udział.
Dobrze, dziękuję. Witam Milenę. Cześć. Jesteś na dożynkach, prawda? Jesteś tu stale, bo jesteś mieszkanką gminy Ulan-Majorat, prawda?
Tak.
Jak Ci się podobają w tym roku?
Jest naprawdę ciekawie, jest dużo atrakcji, naprawdę. Czekam na gwiazdę oczywiście wieczoru, jak to będzie, ale jest naprawdę fajnie.
Tak.
Właśnie, można pobyć ze znajomymi, z rodziną, naprawdę super czas.
I dla każdego znajdzie się coś fajnego, prawda?
Tak, każdy coś tu znajdzie dla siebie.